Wzorcami, lekcjami rodowymi czy kolektywnymi ograniczeniami. Ten moment to kosmiczny reset, który daje nam szansę na ostateczne uwolnienie się od starych ciężarów, domknięcie karmicznych zobowiązań, świadome wyjście z programów, które już nam nie służą. Era wodnika to czas wolności, innowacji i prawdy. Era wodnika to przede wszystkim energia. Prawda i przejrzystość. Iluzje upadają, nic nie może być już dłużej ukrywane, autentyczność staje się walutą. Wolność i indywidualizm, koniec z jedyną słuszną drogą. Szansa dla różnorodności i ścieżki każdej duszy. Innowacja i nowe technologie, przełomowe rozwiązania w każdym aspekcie życia, zwłaszcza te, które służą kolektywnie. Kolektywnej świadomości, rosnącą empatią, globalnym współodczuwaniem i pragnieniem dobra wspólnego. Ta energia zaprasza nas do życia w zgodzie z naszą autentyczną prawdą, do przełamania starych schematów i do tworzenia lepszego świata opartego na współpracy i innowacji. Jak świadomie wejść w ten nowy czas? Ten przełomowy moment to idealny czas na głęboką pracę. Oczyszczania energetyczne uwolnią Cię od starych programów i niskich wibracji, które trzymają Cię w przeszłości. Kroniki Akaszy natomiast uzyskamy tam wgląd w swoje karmiczne lekcje i